Norbert Rzepisko, skawinianin od urodzenia i mieszkaniec Skawiny, co może niektórych zdziwić. Dom, rodzina, szczęśliwa rodzina, wykształcenie wyższe, ukończenie kilku wyższych uczelni w Krakowie, były przewodniczący Rady Miejskiej, prezes kilku stowarzyszeń na terenie miasta i gminy Skawina, samorządowiec od 8 lat, a obecnie kandydat na burmistrza miasta i gminy Skawina z ramienia Prawa i Sprawiedliwości. Jeżeli chcecie Państwo dowiedzieć się więcej, zapraszam na naszą stronę internetową www.wyboryskawina.pl. Decyzja o startowaniu na burmistrza miasta i gminy Skawina dojrzewała we mnie od dłuższego czasu. Obserwowałem, jak funkcjonuje samorząd w mieście i gminie Skawina, a jednocześnie podczas wakacji zeszłego roku miałem nieskrywaną przyjemność odwiedzić kilkadziesiąt miast i gmin w całej Polsce. Podglądałem w pracy wójtów, burmistrzów i prezydentów i znalazłem i zobaczyłem bardzo dobre rozwiązania dla samorządu. Postrzegam samorząd jako służbę dla obywatela. Niestety w Skawinie nie wszystko funkcjonuje tak, jak chciałbym, żeby funkcjonowało. Stąd ta decyzja. Mam nadzieję, że uda mi się zmienić samorząd po to, żeby dla państwa był on jak najbardziej przyjazny. Jednocześnie funkcjonuję w grupie ludzi, którzy działają i myślą podobnie jak ja. Wiem, że mam ich wsparcie i stąd czuję się silny. Skawina od bardzo wielu lat rozwija się bardzo intensywnie. Jeżeli ktoś powie inaczej, będzie się mylił. Ale podczas tego rozwoju zapomniano o zwykłym człowieku. I myślę, że trzeba to zmienić. Musimy zadbać o normalnego mieszkańca gminy, by jemu w mieście żyło się lepiej, w mieście i gminie. Najważniejszym obecnie problemem jest obwodnica i w ogóle cały ruch drogowy. Ktoś powie, że w tej chwili obwodnica jest budowana i za chwileczkę zostanie skończona. Oczywiście, ale to nie do końca rozwiąże wszystkie problemy komunikacyjne miasta i gminy Skawina. Musimy się skupić jeszcze na poprawie jakości dróg mniejszych, drogi wojewódzkiej, dróg osiedlowych. Takie drogi jak Ogrody, Łanowa i Sadowa powinny mieć znacznie lepszą przepustowość samochodów. Musimy poprawić ilość miejsc parkingowych w mieście i gminie Skawina. Musimy wybudować jak najwięcej chodników tam, gdzie one będą potrzebne, żeby zapewnić bezpieczeństwo normalnemu użytkownikowi ruchu, jakim jest człowiek, zwykły, normalny człowiek. Musimy popracować i rozwinąć infrastrukturę drogową dla rowerzystów.
Żeby rozwijać transport zrównoważony na terenie miasta i gminy Skawina. Ale żeby to zrobić, musimy współpracować z samorządem wyższego szczebla, czyli z powiatem i województwem. Dotychczas ta współpraca była kiepska. Mam nadzieję, że po listopadowych wyborach będziemy mogli spokojnie współpracować z marszałkiem województwa małopolskiego, ze starostą krakowskim, po to, żeby poprawiać jakość życia wszystkich mieszkańców w mieście i gminie Skawina. Mamy nowe spojrzenie na miasto, nowe spojrzenie na gminę, nowe spojrzenie na urząd i chcemy to wprowadzić. Od 8 lat funkcjonuję w samorządzie miasta i gminy Skawina. Spotykałem się, pracując w komisji rewizyjnej jako przewodniczący Rady Miejskiej, z bardzo wieloma problemami ludzkimi. Uważam, że samorząd, który ma realny wpływ na to, żeby poprawić jakość życia mieszkańców, powinien skupić się na tym, żeby te problemy ludzkie, indywidualne, małe problemy rozwiązać. I w tym kierunku powinien iść samorząd. Nie może być takiej oto sytuacji, żeby obywatel musiał udowodnić przed urzędnikiem, że nie jest wielbłądem. Samorząd musi traktować obywatela jako klienta, nie jak petenta. I w tym kierunku powinniśmy iść i zrobię wszystko, żeby tak właśnie funkcjonował samorząd miasta i gminy Skawina. Może to, co powiem, zabrzmi dziwnie, ale uważam, że w samorządzie najważniejsze jest to, żeby było w nim jak najwięcej samorządu. Po 25 latach od transformacji ustrojowej społeczeństwo dorosło do tego, żeby oddać mu jak najwięcej władzy. Stąd opowiadam się za partycypacją, konsultacjami społecznymi i jak największym udziałem w sprawowaniu władzy w gminie przez organizacje pozarządowe i wszelkie grupy, które uczestniczą w tym, żeby poprawić jak najbardziej jakość życia mieszkańców. Im więcej samorządu w samorządzie, tym lepiej będzie dla wszystkich mieszkańców i w tym kierunku powinniśmy iść jako samorządowcy. Skawina jest bardzo bogatą gminą. Obecnie znajdujemy się na 127 miejscu wśród 600 miast w Polsce, jeśli chodzi o dochód na jednego mieszkańca. Niemniej jednak nie wszyscy ludzie czują tą zamożność. Potężne inwestycje, które zostały wykonane w ciągu ostatnich kilku lat, doprowadziły do tego, że Skawina jest solidnie zadłużona. W tej chwili nasz dług sięga 70 milionów złotych. Te informacje podaję za Regionalną Izbą Obrachunkową.
Żeby wykonać jakiekolwiek kolejne inwestycje, na które wszyscy liczymy, żeby poprawić jakość życia mieszkańców, będziemy musieli stanąć na głowie. A przede wszystkim będzie trzeba bardzo blisko współpracować z służbami marszałka po to, żeby pozyskać jak najwięcej środków unijnych dla miasta. Te środki będą pojawiały się w kolejnych latach i będą one bardzo duże, ale żeby je wykorzystać, będziemy musieli naprawdę bardzo mocno pracować w kierunku poprawy jakości naszego budżetu po to, żeby inwestycje w gminie były jakiekolwiek możliwe. Od wielu lat funkcjonuję w zarządzie osiedla przemysłowego, w kilku stowarzyszeniach, które zresztą sam zakładałem. Obserwuję, jak wielu wspaniałych ludzi angażuje się właśnie w pracę wolontariuszy w ramach tych stowarzyszeń. Robią różne rzeczy na potrzeby innych mieszkańców. Samorząd musi wyjść do tych ludzi, musi im pomóc, musi ich wspierać, musi jak najwięcej oddać od siebie, bo te organizacje oddadzą w dwójnasób albo jeszcze więcej wszystkim ludziom naokoło, jak również samorządowi. Musimy znaleźć środki na fundusze pożyczkowe dla stowarzyszeń. Musimy wyjść do nich z ofertą znacznie szerszą niż obecna władza w mieście. Chcemy, żeby burmistrz jednocześnie spotykał się znacznie częściej z ludźmi, żeby wychodził do nich. Jako przewodniczący Rady Miejskiej wprowadziłem wyjazdowe sesje Rady Miejskiej, które cieszyły się bardzo dużym zainteresowaniem. Ludzie przychodziły całe klasy ze szkół, żeby zobaczyć, jak wygląda taka sesja. Fantastyczne lekcje wychowawcze i historii właśnie dla tych młodych ludzi. Musimy wyjść do ludzi. Jeżeli będziemy się od nich odgradzać ścianą, to nie będziemy w ogóle wiedzieli, jakie mają problemy. Dlatego też rolą samorządu jest wyjście do ludzi i taką rolę burmistrza i samorządu w przyszłej kadencji widzę.